Siemanko widzowie, w kolejnym odcinku. Yy, teraz jedziemy, yy, tak jak miało być, yy, zbierać kostki na polu. Za chwilę schowamy bizona i dzisiaj jednak nie będzie tych prac polowych, tylko zbieranie kostek i chowanie bizona. A więc w następnym odcinku dopiero będą te prace polowe, orka, talerzowanie i takie te. No dobra. No więc teraz jedziemy z przyczepą. A więc widzimy się na polu. Jesteśmy na polu. Nie będę za dużo nagrywać z wrzucania kostek, bo to też jest takie, no, z kamerą w ręku też nie będzie się fajnie wrzucać kostek, a więc do usłyszenia potem. Szybkie podjeżdżanie. Lecimy widzowie, au! Oporowo! Jesteśmy na gospodarce. Teraz trzeba nie wykręcić, żeby ani nigdzie nie uderzyć, ani żeby kostki nie zleciały. Bo po co nam więcej roboty? Hehe. Dobra. A więc wsiadamy do bizona i cofamy nim do jego może nazywanej stodoły, tak jakby. I uwaga widzowie, ostatnie odpalenie bizona. A zapomniałam bramy zamknąć, idę zamknąć. Dobra. A więc zrobimy tak, że my cofniemy.
Tam. Ajdź, uwaga, uwaga, żeby nie przytrynić. O. Piękny bizon. Czerwony bizon, jak to mówią, ale wjeżdża do garażu, a nie na pole. Z pełną dzidą. Uwaga, ostatni ryk. Czekajcie, tylko taką ładną kamerę wezmę. O. Ale pięknie. Dobra widzowie, a więc raczej w następnym odcinku będzie zwalanie kostek i prace polowe. Prace polowe na pewno, ale nie wiem, czy kostki. Dobra, a więc na razie siemano, cześć!